Witam serdecznie. Taka mała informacja. Była sobie pandemia. 2020. Pierwszy miesiąc. Marzec chyba, nie? Kolega sprzedał mi mieszkanie, kawalerkę w ciągu miesiąca. Było jeden klient, dwa razy przyszli. I po prostu kupili. Ale to właśnie po co ma prowizję zapłacić byle jaka agencja nieruchomości w Lublinie, jak to może być mój kolega. I oczywiście podzieliliśmy się prowizją z kolegą, nie? Ale nie chodzi mi o to, słuchajcie. Mam chory układ odpornościowy. Zabija moją wątrobę, bo myśli, że jest ciałem obcym, nie? No i doktor Łozowski, mój gastrolog, który mnie prowadzi, twierdzi, że jest pandemia, jest to bardzo niebezpieczne dla życia twojego, zdrowia, więc co zrobimy? L4 na pół roku. I Paweł, po pół roku przyjdziesz znowu i dostaniesz następne pół roku. A ja mówię, nie, doktorze Łozowski, ja 5 września 2020 mam wesele. Dla mnie 80% z pracy w Lubelli to za mało. Chodziłem na siłownię, baseny, spa Orkana, jeździłem autobusem, bez maseczki, bez niczego i nie miałem COVID-a. Moja żona wtedy pracowała w przedszkolu, były cały czas testy, sprawdzenie temperatury, żeby dziecko weszło. No i przyszła pani pracownica, przedszkolanka też, z COVID-em. No i zaraziła żonę. 4 listopada 2020 była nasza piąta rocznica znajomości. Byliśmy w LuxMedzie na Spa Orkana, koło Spa Orkana, na Orkana dokładnie. I były badania. Żona miała, ja nie. Tylko dlaczego, jak mam tak bardzo niebezpieczną chorobę, jakim jest układ odpornościowy chory, czyli autoagresja wątrobowa, jak to inaczej, albo inaczej AIH. No i to wszystko? Nie. Żona nie miała smaku, zapachu. To, co wkręcali nam, to była prawda. Żonie powiedziałem tyle. Kochanie, ja też miałem L4, bo ja na żywieniówce dla bezpieczeństwa. Kochanie, dentystę i ginekologa ci tylko nie przynoszę do łóżka. Wszystko. Jedzenie, chciała coś z żabki, chciała coś, żeby ugotował, coś posprzątał, coś. Po prostu robiłem. Ona tylko leżała przez te 2 tygodnie. Każdy układ odpornościowy jest inny, to prawda. Każdy ma inne te patogeny czy coś. Tylko dlaczego znowu spotkałem wczoraj w 160 tabliczkę, którą pokazywałem wcześniej na relacji, dzisiaj też pokażę na relacji, żebyście <laughs> śmiali się z tego, że neutralizują patogeny, bakterie i wirusy w autobusie. Tak, spryskują nas. Tak jakoś wchodzę do autobusu i żadne powietrze albo woda, jak w 3D kinie, nie ma czegoś takiego. Czy to jest propaganda? Tak. Słuchajcie, Jak nas zamknęli, zamykali restauracje, firmy w całej Polsce, w całym świecie, my nie wyszliśmy, żeby strajkować. Naprawdę 2 miliony by wyszło w Polsce i byśmy obalili ten rząd. Ja nie mówię tu o polityce, bo nie ma rządu dobrego, żadnego. Trochę jestem fanem Mentzena, ale nie wiem, jak on by to w praktyce użył. Dzisiaj jak to się nazwie? Poniedziałkowa filozofia Ponowoczesnego Sokratesa. Część druga po prostu. Bardzo mnie to motywuje, żeby swoje zdanie mówić ludziom i kreować, inspirować. Ja nie jestem ekspertem, nie jestem mesjaszem. Jasnowidzem? Tak, bo podstawową czynnością mózgu jest przewidywanie. Od podstaw, już to wcześniej mówiłem. Zawiążę buty, to mi nie spadną. Umyję zęby, będę mniej chodzić do dentysty, mniej próchnicy będzie. Zjem, wezmę do pracy jedzenie, nie będę głodny. To jest właśnie przewidywanie, to podstawa. Podstawową czynnością mózgu jest przewidywanie, neurobiologia. Teoria, a praktyka, czyli coaching. Życie boskie po Nitroxie przedstawia właśnie teorię i praktykę przeplatane moim życiem, o tym, jak mi diagnozowali różne choroby, jak ja przezwyciężałem to, jaka była pewność siebie głęboka, a nie sytuacyjna. Że na przykład jesteś w klubie i tam pracujesz i DJ z DJ-em gada, czy coś takiego. Ostatnio w Domu Kultury zwrócono mi uwagę, <laughs> że Paweł, nie możesz tutaj tańczyć przy DJ-ce. Podchodzi DJ do niego, ty, ale to jest mój sąsiad. On ma zaufanie, ja mam do niego zaufanie. Widzisz? I to jest właśnie pewność siebie sytuacyjna, nie głęboka. Bo trzeba zrobić ramę, której się nie wychodzi. Mam różne postanowienia i cały czas do nich dążę, bo zmiana zawsze jest trudna. Bo twój mózg nie zaakceptuje czegoś nowego. Coś nowego to zawsze jest coś złego. Od razu hormon <clears throat> stresu, czyli kortyzol się produkuje, bo coś nowego to zawsze coś złego. Musisz przekonać swój mózg, swoją podświadomość, że to jest coś dobrego. Rzucić papierosy, myć ręce, jak przychodzisz z pracy, nie wiem, nie pić alkoholu, mniej pić alkoholu, zmniejszać dawki. Wszystko dla ludzi, tylko w odpowiednich ilościach. To na obozie strażackim mówił nam opiekun nasz, nasz trener na Węgrzech. Ale powtarzać się nie będę. Dzisiaj też nocka, bardzo się z tego cieszę, jestem wyspany. Zaraz coś zjem. Córeczka teraz się bawi w kuchni, w gotowanie. Trzymajcie się ciepło i co najważniejsze, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć! I oczywiście, jak zawsze na do widzenia muszę powiedzieć coś jeszcze. Miej wspaniały dzień, ciepły, przyjemny, rozwojowy. Neuroplastyczność, uczenie się, budowanie nawyków, neuroasocjacja. Uga buga my nie musimy mówić.
Volkswagen. O tym w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i co najważniejsze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Bądź kreatorem własnego życia, a nie statystą. Cześć.